Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj nietypowy wstęp, ponieważ będzie bardzo, bardzo, bardzo nietypowa. Mianowicie, moi drodzy, dzisiaj właśnie tam pójdziemy. Czyli wyjdę z domu. Dzisiaj idziemy razem zwiedzać świat. Dawno takich... Chodźcie, chodźcie już od razu. Dobra, na razie zamknąłem, może jeszcze teraz nie wychodzimy. Ja sobie tutaj na razie usiądę, bo jest spoko tło. I moi drodzy, dzisiaj lecimy do Londynu na event Borderlandsów trójki. Brakowało mi troszeczkę takiej formy vlogów, gdzie wezmę kamerę. Już mnie ręka boli, muszę zmienić rękę, cudownie. A może po prostu na razie na statywie to położę. Ty, statyw, chodź tu. Jednak nie muszę tego trzymać. Moi drodzy, dzisiaj lecimy sobie na event Borderlandsów trójki w Londynie, gdzie Dokładnie.
Będę grał w grę.
No to lecimy. No dobra, może jeszcze nie jesteśmy na miejscu, jesteśmy jeszcze u mnie. Jesteśmy na planie jako tako i Urhary. Jesteśmy pomiędzy dwoma planami, ale mam jeszcze informację, która się spodoba dużej ilości osób. Cicho, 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 nie zdradzaj. Nie zdradzaj tego, co chcę powiedzieć. Dużo osób pooglądających u mnie gacha stwierdziło, że jeśli komentuję i tak dalej, to fajnie by było, żebym w końcu zrobił coś swojego, że Urhara, okej, komentujesz i tak dalej, ale zrób coś swojego, pokaż, pokaż na co i ciebie stać, jeśli chodzi o te animacje. I jeszcze nie zrobiłem, ale już zacząłem no naprawdę, naprawdę to ogarniać. Czy fokus to złapie? Złapie? Pokażę się? Czy będzie widać? Stworzyłem siebie. To jestem ja w Gacha Life. Siedziałem nad tym trochę czasu, ale w końcu mi się udało i moi drodzy, to jest nie wszystko, to jeszcze nie wszystko. I też, moi drodzy, nawet nauczyłem się robić już te czaty i tak dalej, więc panie Fokus, złap się, złap się, ja tutaj tak ładnie napisałem. Zostaw like, jeśli czekasz na ten odcinek. No dobra, Fokus raczej nie chce się złapać. Ale tak, zostaw like, jeśli czekasz na ten odcinek. Dobijmy pod tym odcineczkiem naprawdę bardzo dużą ilość lajków, a już w niedzielę powinienem wam zaprezentować chociaż taką krótką, krótką animację by Urhara. Rudy Urhara i też pewnie będzie pan Misio i tak dalej, więc będzie cudownie. A tymczasem lecimy, moi drodzy, na event do Londynu. Ale ten miga. I oj, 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 dobra, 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 ja już sobie idę. Dobra, do widzenia. Uczniowie z klubu okultystycznego z Yandere byliby zachwyceni, jakby to zobaczyli. Oni tutaj by spędzali całe dnie. O, moi drodzy, ała! Wróciłem, moi drodzy, i mam dla was soczysty, przesoczysty gameplay z Borderak Trójki, który był swoją drogą naprawdę miodny i prawdopodobnie będziemy go sobie niekiedy ogrywać na live'ie. Tymczasem, moi drodzy, wejdźmy do świata gry, gdzie na początku przywitał mnie pan robocik, pan Claptrap. Dzień dobry, dzień dobry, panie robocik. Zaczęliśmy powoli, cichutko, nie mogliśmy zostać wykryci.
That was stealth.
No i tutaj się skończyło moje ciche granie. Później było bum, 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 bum wszędzie. Dostałem swoją pierwszą broń, strzelałem, czułem ten doskonały feeling, wrogowie padali i ja w sumie też chwilę później padłem. Tak bardzo, bardzo szybko. Ale nie poddawałem się. W grze jest mnóstwo broni, więc to była tylko chwila, aż w końcu znalazłem coś, co mi odpowiadało, jak właśnie tę strzelbę. O, dzień dobry, proszę pana i do widzenia. Tak, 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 do widzenia, do widzenia panu już mówimy. Musiałem to wtedy przetestować. Widzę jakąś taką beczkę, to zawsze muszę w to strzelić. Zawsze. Nawet jeśli to grozi opluciem kwasem. Uuu, dzień dobry, koleżanko.
You're with me.
Dzień dobry.
Let me catch you up. A while back I found a map and a vault all over the Borderlands.
Ja tylko testuję, dobra? Spokojnie. Okej, nic jej się nie stało.
Dream come true, right? I didn't realize how
Tak jak mówiłem, widzę beczkę, muszę ją buchnąć. A jak jest jakiś przyjaciel, to tym bardziej. O, cóż my tu mamy?
smash a war chief and do whatever it takes to get that map.
Dzień dobry, dzień dobry, panie zwierzaku, panie... Nie pamiętam, jak się nazywałeś, czekaj, czekaj, czekaj. Meat Thief, złodziej mięsa, to będziesz panem mięsko. Panie mięsko! Tam pan mięsko sobie radzi, granat drugi. Panie mięsko radzi sobie, panie mięsko! Dobra, pan mięsko sobie mniej więcej poradził z moją delikatną pomocą. Doskonały jesteś. O kuci, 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 pu. Napiszcie teraz wszyscy w komentarzu hashtag pan mięsko. Mamy oczywiście również pojazdy, super cudowne pojazdy, które możemy modernizować, nakładać na nie oczywiście skiny i jakieś różne inne. Ten słupek był po prostu gruby i nie było go sposobu ominąć. Ale moja jazda mimo wszystko jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie, więc pycy, na bardzo wysokim poziomie. Zdobywałem wtedy doświadczenie. Robiłem dużo wślizgów, bawiłem się dalej z panem Mięsko. Poznawałem nowych przyjaciół. Nie jego. Yo, yo, yo.
My bad, finger slipped.
O, jego już nie ma. Nawet zdobyłem broń z nakładką, gdzie przy celowaniu odpalał... O, właśnie, właśnie taka tarcza. Aż w końcu trafiłem na niego. Na pana tarczownika. I zaczęła się walka. Zmasakrował mnie. Zmasakrował mnie bardzo. I drugi raz. I trzeci. I latałem. I latałem. Z jednego kąta do drugiego. Patrzcie, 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 jak leci! Moje zwłoki. Ale nie poddawałem się, ja i pan Mięsko jesteśmy przepotężni i próbowaliśmy cały czas walczyć z panem tarczownikiem, aż w końcu, po wielu próbach, dobra, już nie chcę latać pomiędzy tymi pomieszczeniami. Panie Mięsko, atakuj, dobrze, teleport pana Mięska, dużo, dużo, dużo obrażeń weszło i strzelba, tak, tak, poziom 7 i pokonany, bardzo dużo przedmiotów wypadło, cudowne przedmioty. Pan Mięsko i ja stawaliśmy się silniejsi, pokonywaliśmy jeszcze więcej wrogów, aż musiałem już wracać do domu.
It out of your sight. I lost it once. Won't lose it again.
Szybko zleciało.